Chyba coś znalazłam. Natrafiłam na artykuł.
To sprzed 3 lat, słuchajcie. Adrian N., 27-letni mieszkaniec Zabierzowa, został zatrzymany po tym, jak zorganizował kolejny brutalny protest pod jednym ze sklepów monopolowych w Krakowie.
No proszę, no to nie jest pierwszy raz.
Ale poczekajcie dalej. Jedna z uczestniczek protestu została brutalnie pobita i walczy o życie w szpitalu. Z nieoficjalnych źródeł wiadomo, że była dziewczyną Adriana N.
No to tylko wzmianka, mało napisali.
No dobra, ale trzeba o tym powiedzieć Ali, tak?
Dobra, ale skąd pewność, że na pewno chodzi o tego samego Adriana?
Nie, no na pewno chodzi o niego. Zobacz zdjęcie.
Nie.
Hej wszystkim!
No ale widziałem.
Cześć.
Cześć.
Cześć. Cześć.
Słuchajcie, rozmawiałam z Pawlakiem i w sumie mam kilka konkretnych informacji na temat Adriana.
No to szybko, dawaj.
Okazuje się, że on ma wyrok w zawieszeniu za udział w zgromadzeniach publicznych i niszczenie mienia. Miał też sprawę cywilną z rodzicami jakiejś dziewczyny z Zabierzowa, Violetty Rajtak. Ona została skatowana na jednej z tych jego akcji, no ale szczegółów nie znam.
Ty, to jest ta dziewczyna z tego artykułu, to jego była.
To straszne, skąd ta wasza Ala go wzięła?
No.
Co odwykła, skąd?
Słuchajcie, trzeba tam pojechać i poprosić tą Violettę, żeby pogadała z naszą Alą.
Tak, koniecznie. Tak, jedziemy.
Dobry pomysł. To kto jedzie?
No ja!
Ja też.
No nie, nie. Lucy, ty jesteś w ciąży. Nie możesz się nadwyrężać, absolutnie.
Mela, bez przesady.
Nie, nigdzie nie jedziesz.